Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie i zapraszam na film pod tytułem Przesłanie dla Ciebie na teraz. Co karty chcą Ci po prostu przekazać? Jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Zaraz Wam tutaj wyrównam. Jeszcze raz. 1, 2 i to jest 3. Pamiętajcie, że na miniaturce filmu macie zbliżenie, tam właśnie powinniście dokonywać wyboru. No dobra. Przesłanie dla Ciebie na teraz. Ok. Jedyneczka. To jest tylko karta wyboru i patrzymy sobie. No, jedyneczko, u Ciebie to się tutaj zarysowała taka historia, że Ty, powiedziałabym, bardzo chcesz zmian i te zmiany są u Ciebie nieuniknione. To jest poważna zmiana w Twoim życiu. Będziesz coś kończyć w swoim życiu, coś zakończać i będziesz otwierać się na coś zupełnie nowego. Tylko warunek jest jeden. Żeby to nowe do Twojego życia przyszło, to stare musi być zakończone. I teraz tak, Ty możesz obawiać się tych zmian, Ty bardzo mocno chcesz zmian, Ty bardzo mocno chcesz nowego początku w życiu, nowego etapu w życiu. Ty bardzo mocno chcesz poczuć się osobą spełnioną, szczęśliwą, radosną, taką zdrową, zadowoloną, tak? Ty bardzo mocno chcesz przeżyć tą transformację, ale masz strach przed zmianami, obawiasz się, że znów spotka Ciebie rozczarowanie, za bardzo możesz gdzieś tam wracać myślami do tych przeszłych wydarzeń i skupiać się na tym, a bo historia się powtórzy, bo mi się to nie uda. Tutaj karty pokazują, że Ty chcesz totalnej przemiany i to może wiązać się zarówno i z wyprowadzką, przeprowadzką, z takim nowym początkiem w życiu, ale też tu bardzo mocno pokazuje się informacja odnośnie zmiany pracy i zarabiania. I tu powiedziałabym, że obawiasz się, w jakiś sposób Ty obawiasz się podjąć tą decyzję. Za dużo w Twojej głowie jest negatywnych myśli i skupiania się na tych trudnych życiowych sytuacjach. Być może dokonałaś w przeszłości niewłaściwego wyboru i nie potrafisz się z tym pogodzić. I obawiasz się, że znów dokonasz złego wyboru, a decyzja jest ważna, bo tyczy się poważnej transformacji w życiu.
I znów będziesz obwiniać się za to, że ci nie wyszło. Za bardzo jesteś tutaj pokazana, jedyneczko, w takiej energii, że jesteś więźniem swoich negatywnych myśli. Ty potrzebujesz uwolnić te swoje myśli. Ty potrzebujesz je przepracować w jakiś sposób i wtedy twoja energia ruszy naprzód. Karty mi tutaj pokazują, że możesz być osobą bardzo wysoce wrażliwą i osobą, która no, daje się w łatwy sposób wykorzystywać, daje się manipulować i miej to na uwadze, tak? Także przesłanie dla Ciebie na teraz jest takie. Ruszaj naprzód. Poddaj się temu nowemu etapowi w życiu. Przyjdzie do Twojego życia spełnienie, radość i zadowolenie. Tutaj będzie zmieniać się w każdym aspekcie życia. Najbardziej czuję to w energii pracy i zarabiania, ale nowa miłość albo zmiany w miłości przyjdą do Ciebie pod warunkiem, że zawrzesz przymierze z przeszłością. Ja tutaj widzę, że i tak będą Ciebie czekać w życiu wydarzenia, których nie unikniesz, które są nie do uniknięcia. Ewentualnie możesz je odwlekać w czasie, przekładać na później, zniechęcać się, ale to i tak będzie się w Twoim życiu realizować, tak? Więcej odwagi w sobie, więcej takiej decyzyjności. Spójrz na całą tą swoją sytuację trochę inaczej. Być może potrzebujesz takiego zdroworozsądkowego podejścia do tematu, ale tutaj te karty mówią, że to jest czas działania. To jest czas działania, tylko znajdź w sobie tą siłę woli, znajdź w sobie tą pewność siebie, tą odwagę do działania i podejmuj te, no nazwałabym to być może dla niektórych z Was ryzyko, ale nie poddawaj się. Idzie do Ciebie nowy etap w życiu, idzie do Ciebie taka energia, wow, będę w sukcesie, będę zwycięzcą, otrzymam pomoc, jeżeli tylko będziesz o tym mówić, otrzymasz tą pomoc, tak? I powiedziałabym, że to jest u Ciebie możliwość pokonania trudności życiowych, bardzo tutaj mocno i naprawdę dokonania bardzo dużych zmian w życiu, bardzo dużych. Ale jeżeli Ty trzymasz się kurczowo tej przeszłości, tej straty, czy tego rozstania, czy tej żałoby, czy tych łez i tak dalej i wierzysz, że Twoje miejsce na życie, do życia powinno być gdzie indziej, ale Ty się tego boisz, no to ciężko będzie. Odnajdź swoją wartość, tak? Odkryj ten sens swojego życia i ruszaj. Ja tego Tobie życzę. Wszystkiego pięknego. Dwójeczka. Przesłanie dla dwójeczki na teraz.
A tu bardzo pięknie się pokazało. Może się Twoje marzenie spełnić, dwójeczko. Możesz osiągnąć spełnienie, zadowolenie, ta obfitość, te prosperity do Ciebie może przyjść, tylko widzisz. U Ciebie jest ten problem, że Ty możesz mieć wrażenie, że nie, to tylko wszystkim wychodzi, tylko nie mi. I tutaj trzeba zmienić tok myślenia i nastawienia do swojego życia, tak? Może być taka sytuacja, że Ty możesz mieć bardzo dużo ran wewnętrznych, emocjonalnych, możesz mieć takich kompleksów w sobie bardzo dużo. Może być też tak, że no, kiedyś popełniłaś jakiś błąd w życiu, błędnie zadziałałaś i do tej pory się to Tobie czkawką odbija i teraz boisz się jakichkolwiek zmian. Tutaj karty mówią, że Ty masz bardzo dobrą intuicję i Ty możesz naprawdę zmienić, wykreować, stworzyć swoje życie takie, jakie byś chciała, ale ja mam wrażenie, że tu jakaś toksyczna kobieta mi jest pokazana w przeszkodzie. Toksyczna relacja, toksyczny związek z kobietą. Dla niektórych z Was może być to toksyczna mama i jakaś rana mamy. Dla innych może być to toksyczna jakakolwiek kobieta w biznesie, w pracy, w jakiejś relacji, w przyjaźni, czy w związku nawet, jeżeli słuchają mnie panowie. I tu najpierw trzeba to przepracować bardzo mocno. I tutaj jest taka informacja, że w tym wszystkim może Wam pomóc jakaś kobieta, jakaś terapeutka, ktoś, kto zajmuje się takimi właśnie sprawami. Kobieta, która ma dużo empatii w sobie, takiej cierpliwości i to jest ktoś na wzór terapeutki, bioenergoterapeutki, jakiejś lekarki, mentorki. Także udajcie się do jakiejś kobiety, jeżeli nie potraficie sobie poradzić sami ze swoimi lękami, emocjami, smutkami, bo tu są pokazane osoby, które bardzo cierpią od środka i Wy potrzebujecie pomocy. Karty mi tu pokazują, że w Waszym życiu trochę może brakować dyscypliny. Możecie szybko się zniechęcać, możecie szybko rezygnować, a szkoda. I tutaj też pokazują się osoby, które Mogą mieć problem z działaniem, tak? Czyli zawsze do tej pory było tak, że to ktoś za Was decydował, być może byliście uzależnieni od kogoś i teraz nagle może być tak, że to Wy musicie samodzielnie podjąć jakąś decyzję. Może jesteście singlami, może zostaliście sami, może dokonaliście takiego wyboru, albo czas najwyższy dokonać takiego wyboru i zacząć decydować za siebie. I tu jest ten problem pokazany, tak? Że jeżeli Ty weźmiesz sprawy w swoje ręce i zaczniesz żyć dla siebie, być dla siebie, to karty mówią, że poradzisz sobie w życiu. Poradzisz sobie. Tu są pokazane osoby, które są bardzo przemęczone życiem, zmęczone życiem, zmęczone obowiązkami, zmęczone pracą, wszelkiego rodzaju sukcesy, zadowolenia, satysfakcja, czy z rodziny, czy z pracy, czy z finansów, czy w ogóle z czegokolwiek, jest dużym obciążeniem. Ty potrzebujesz wypoczynku, tak? Za dużo wzięłaś odpowiedzialności na siebie, dwójeczko, za kogoś lub za coś. I możesz czuć się, że jesteś w takiej pułapce. To może być odpowiedzialność za rodzinę. I przekaz jest taki, że ta dziewiątka pentakli, ona bardzo często mówi: postaw na siebie, w tym wszystkim odnajdź siebie. Zatroszcz się najpierw o siebie. Także podsumowywując, to przesłanie dla Ciebie na ten teraz brzmi w ten sposób. Zaopiekuj się sobą, zwróć uwagę na swoje potrzeby, skup się na sobie, zaopiekuj się swoją kobiecością, przepracuj jakąś ranę, być może matczyną, być może jakąkolwiek inną, tyczy się ona kobiety, albo po prostu jesteś kobietą, która nie do końca akceptuje siebie. Jeżeli czujesz taką potrzebę, to zwróć się do kogoś o pomoc, o wsparcie. Tu się pokazała energia bardzo mocno kobiety, bo królowa kielichów i ona jest na pozycji to, co Ci pomoże. Karty też mówią, wykorzystuj swoją intuicję, bo masz ją bardzo, bardzo dobrą. Zwróć też uwagę na to, co jesz, na to, co spożywasz. Być może jest to czas na zmiany wyżywienia, czas na jakiś detoks. Karty też mówią, że masz zaufać sobie, masz szukać w sobie tego spokoju wewnętrznego, tej równowagi. To też byłoby dobre, żebyś, dwójeczko, zajęła się swoją stroną duchową, żebyś skupiła się na tych swoich talentach, darach, bo też ich masz bardzo dużo. I powiedziałabym, że potrzebujesz spokoju, potrzebujesz równowagi, potrzebujesz więcej cierpliwości. Nie zajmuj się już tak tą przeszłością, ani tą taką daleką przyszłością, tylko skup się na tej teraźniejszości. Chyba że chcesz zająć się przeszłością po to, żeby tam coś pooczyszczać, pouzdrawiać. Pamiętaj, w tobie jest siła wewnętrzna, w tobie jest ta odwaga do działania i to ty decydujesz za siebie, czy chcesz mieć tą Witalność, zdrowie, czy chcesz być osobą sprawną fizycznie, czy chcesz umieć przetrwać, czy chcesz mieć te siły w sobie, to od Ciebie zależy, ale mimo wszystko ja tu czuję, że idą do Ciebie duże zmiany, one są takie, no nazwałabym to z przeznaczenia. Przed Tobą jest jakiś nowy początek, nowy etap w życiu. Tylko trzeba poddać się tym zmianom, trzeba zaakceptować to, trzeba przyzwolić na to. Taki przekaz. Pozdrawiam. Trójeczka. Przesłanie dla Ciebie na teraz. Trójeczko. A tu mi się pokazują jacyś wizjonerzy, jakieś osoby, które mają fajną fantazję, fajne pomysły, tylko czasami możecie troszeczkę w tym takim nierealnym świecie żyć i tu by się przydało zejść na ziemię. Możecie być osobami, które podczas snu gdzieś podróżują w jakiejś innej czasoprzestrzeni. Nie wiem, czy pamiętacie te sny, czy macie tego świadomość, ale tak się tutaj pokazało. Karty mówią, że czeka Was głęboka praca nad sobą. Wielu z Was poczuje taką pewność siebie i odwagę do działania, ale zanim to nastanie, to przed Wami jest trochę do zrobienia takich porządków w swojej przestrzeni. Na pewno jest przy Was ktoś, kto może być nielojalny wobec Was, kto może okradać Was z energii, kto może podstępnie działać, kto może wszczynać intrygi, kłótnie, nieporozumienia, kto może być takim trochę zdrajcą. Jeżeli jest to ktoś w pracy, bo mamy tutaj pazia denarów i pazia mieczy, no to czas najwyższy gdzieś skonfrontować się z tym kimś, z tą sytuacją. To jest czas na wyjaśnienie pewnych spraw, jeżeli docierają do Ciebie jakieś plotki, pomówienia na Twój temat, czy ktoś właśnie wiesz, że no działa niefajnie, no to karty mówią, że trzeba to zacząć wyjaśniać, ale masz być w tym wszystkim osobą taką pewną siebie, obiektywną, ale też upartą i trzymać się swojego, bo tu się mi pokazuje ta osoba jako przeciwnik dość mocny, taki pieniacz, ktoś złośliwy, nerwus, choleryk, tak? Więc no wytrwałości życzę w wyjaśnianiu trudnych, zawiłych plotek i spraw. To jest jedno i myślę, że tutaj te przesłanie ktoś potrzebuje usłyszeć. Jeżeli ktoś pod tobą dołki kopie, pamiętaj, sam w nie wpadnie, ale musisz to wykazać. Czym prędzej, tym lepiej, bo szkoda czasu, szkoda zdrowia, szkoda energii. I teraz tak, myśl logicznie w swoim postępowaniu i w swoim działaniu. Ja tutaj widzę, że mogą być osoby, które mogą cieszyć się z zakupienia jakiejś działki, nieruchomości, z wybudowania domu. Mogą tu być osoby, które kupią działkę i pierwszą łopatę wbiją. Gratuluję.
Jeżeli tak będzie, jeżeli tak jest. Ogólnie karty mówią, że Ty masz mieć to w głowie, że życie to nie jest iluzja, tak? Ty masz nie żyć nierealnymi fantazjami, bo to Ciebie rozczaruje. Ty masz skupić się na sobie, na tym, co masz, na tym, co posiadasz. Ty masz skupić się na tu i teraz. Ty masz się zacząć mocno uziemiać, żyć w tu i teraz. Karty pokazują, jeżeli starasz się o jakiś kredyt, dofinansowanie, jakaś osoba typu bankier, makler, ktoś taki pomoże Ci. Pomoże Ci, tylko czytaj, zanim cokolwiek podpisujesz, czytaj, bo tam mogą być jakieś dziwadła, jakieś kruczki prawne, które no później w późniejszym czasie mogą być dla Ciebie z niekorzyścią. Ogólnie ja tutaj czuję osoby, które będą szczęśliwe, które poczują taki w sercu nowy początek, nowy etap w życiu, które poczują się radosne, spełnione, zadowolone. Tutaj też dobre wiadomości odnośnie pieniędzy, finansów mogą przychodzić, ale też u niektórych z Was pracy. Ale pamiętajcie, nie tylko materia, nie tylko pieniądze, to jest też dobry czas, żeby czerpać nauki ze swoich doświadczeń życiowych, tych z przeszłości. To jest też dobry czas, żeby chwilami pobyć samemu ze sobą, żeby poznawać siebie od środka, żeby poszukiwać prawdy o sobie w środku, o swoim życiu, o swoim istnieniu. Nie tylko mamona i tak dalej, tak, okej, to jest bardzo ważny przekaz, nie wiem dlaczego dla Was. I jeżeli Ty czujesz, że tkwisz w toksycznym czymś albo gdzieś już Ci nie służy, bo jednak jest ta siódemka mieczy, to jest to czas na wypowiedzenie, czy z pracy, czy na uwolnienie się z toksycznego związku, jeżeli czujesz się zdradzana i tak dalej. Możesz być osobą, która gdzieś poszukuje tej wolności, która chce tego nowego miejsca dla siebie. To jest dobry moment do ostatecznego uwolnienia się od przeszłości. Ja to tak tutaj poczułam, tylko nie uciekaj przed życiem, nie zamykaj się w sobie, nie trać wiary w siebie, w sens życia i nie trzymaj się kurczowo czegoś bądź kogoś ze strachu. Nie, nie rób sobie tego. Także ja tu czuję, że u Ciebie będzie jakieś szybkie działanie, intensywna komunikacja i dużo będzie się działo. Wszystkiego pięknego. Pozdrawiam.